Cześć, witam z kolejnych pokazów sadowniczych marki New Holland. Dzisiaj w miejscowości Jasieniec, w okolicach Grójca, centrum sadów jabłonnych, jabłoniowych, centrum owoców i warzyw, można powiedzieć. I za mną między innymi oferta właśnie dedykowana do tych typowych prac ciągników specjalistycznych marki, marki New Holland. T cztery dziewięćdziesiąt F, model właśnie z ciągnik roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego w Tractor of the Year. O tyle ciekawa wersja, że na bogato, elektrozawory na hydraulice z tyłu, elektrozawory na hydraulice międzyosiowej, ale również przednia oś to jest oś super skrętna, Super Steer z wychylnym tym przednim mostem, gdzie standardowy skręt kół to jest pięćdziesiąt pięć stopni, a z tą właśnie osią mamy siedemdziesiąt sześć stopni, więc ciągnik idealnie nam e, zawraca, skręca, czy z, nawet z jednego międzyrzędzia w drugie jesteśmy w stanie bez większego problemu tutaj e, wjechać. Mm, fabryczna kabina oczywiście e, już teraz z płaską podłogą, mm, z oczyszczaniem powietrza Blue Cab cztery, co oznacza, że mamy podwójny system filtrowania tego powietrza. Mamy i filtry węglowe, i filtry pyłkowe, gdzie jak pracujemy, przymierzamy się do pracy z opryskiem, z pestycydami, no to wtedy przestawiamy sobie filtrację powietrza na węglową, na filtry węglowe, gdzie sama kabina też tworzy nam nadciśnienie w środku, nie przedostaje się powietrze z zewnątrz. Sama kabina ma też homologację pod kątem oczyszczania tego powietrza, więc bardzo bezpieczne rozwiązanie dla, dla operatorów, dla użytkowników. Mm, idąc, idąc dalej, mówimy tutaj, ten pierwszy to był F, e, o szerokości metr czterdzieści osiem, metr czterdzieści dziewięć w zależności od rozstawu kół. Natomiast najpopularniejszym, najczęściej wybieranym przez polskich sadowników jest ciągnik z serii N. N, czyli narrow, czyli z węższym rozstawie osi, w węższym wymiarze. I o ile tamten to był metr pięćdziesiąt powiedzmy, to tutaj mamy poniżej metra czterdzieści. Ciągnik, który posiada tą samą kabinę co F, też ładna, panoramiczna, czterosłupkowa kabina, również systemy filtracji, płaska podłoga. Natomiast wymiary tego ciągnika to jest metr trzydzieści siedem od krawędzi opony do krawędzi opony. To powoduje, że ciągnik no, cieszy się dużym zainteresowaniem właśnie sadowników w Polsce, bo te szpalery drzew gdzieś tam e, pozwalają, że są węższe, tak, i pozwalają, że taki ciągnik idealnie się mieści, nie uszkadza nam sadzonek czy, czy tych gałęzi tutaj, więc bardzo często wybierany. Jeżeli chodzi o moc, to również siedemdziesiąt pięć koni, bardzo popularna moc, szczególnie gdzieś tam dla mniejszych gospodarzy. Natomiast ten ciągnik potrafi też mieć i sto dwadzieścia koni. Tutaj wtedy mamy silnik czterocylindrowy, szesnastozaworowy, sto dwadzieścia jeden koni mocy, mocy maksymalnej. Więc w tym przypadku można powiedzieć o serii premium, bo mamy i Przekładnie z rewersem elektrohydraulicznym i półbiegi i sterowanie tylnym podnośnikiem jest za pomocą elektrozaworów, za pomocą przycisków, bardzo wygodne rozwiązanie. Natomiast jak to marka New Holland ma bardzo szeroką ofertę, tak samo oprócz produktów premium oferujemy również produkty klasy ekonomicznej dla tak zwanych budżetowych gospodarstw, które potrzebują prostych rozwiązań mechanicznych, ekonomicznych i niezawodnych. Tak? I na to, na to odpowiedź jest właśnie T cztery, w tym przypadku osiemdziesiąt F S, ciągnik, który posiada mechaniczną przekładnię, dwanaście biegów do przodu, dwanaście do tyłu, z rewersem w tym przypadku hydraulicznym, więc mamy hydrauliczne sprzęgło, ono nam się nie pali, bardzo wygodna jazda do przodu, do tyłu, bez użycia sprzęgła i klasyczna przekładnia dwanaście do przodu, dwanaście do tyłu. Moglibyśmy jeszcze dołożyć biegi pełzające, wtedy prędkość mm, minimalna takiego ciągnika to byłoby około dwieście metrów na godzinę. Tak mamy jakiś jeden kilometr na godzinę, jeżeli chodzi o prędkość minimalną jazdy. Do tego, co warto podkreślić, fabryczna kabina w tej klasie ciągnika nie jest to takie oczywiste. Na rynku spotykamy różne hybrydy, dokładane kabiny, kombinowane. Tutaj mamy ciągnik, silnik, kabinę, która wyjeżdża z jednej fabryki. Jest to kompletny produkt. Kabina też, możemy powiedzieć, jest klasy premium, posiada płaską podłogę, posiada klimatyzację. Dodatkowo możemy mieć również system podwójnego filtrowania powietrza, tak jak w, tutaj mówiłem w serii T cztery F N V z ciągników premium. Więc mm, bezpieczeństwo to jest numer jeden, natomiast rozwiązania czy mm, bardziej e, komfortowe, elektroniczne, elektrohydraulika, czy bardziej mechaniczne, to już zależy od preferencji e, naszych, naszych klientów. Do tego, e, będąc w sadach, też często spotykamy e, zapytania o taki ciągnik jak Boomer. Boomer z klasy ci-, ciągników kompaktowych. On na pierwszy rzut oka jest ciągnikiem mniejszym, posiada mniejszą masę własną, mniejszą masę dopuszczalną całkowitą, to jest jakieś dwie tony masy własnej, natomiast posiada fabryczną kabinę i silnik o mocy w tym przypadku pięćdziesięciu siedmiu koni mocy maksymalnej, pięćdziesięciu trzech koni również oferujemy. I to, jak się okazuje, w zupełności wystarcza, żeby poruszać się chociażby z takim opryskiwaczem, półtora tysiąca litrów, opryskiwacz przyczepiany z dmuchawą właśnie dedykowaną do, do sadów, więc jak się okazuje, daje sobie radę, mieści się w tych szpalerach drzew i z powodzeniem gdzieś tam znajduje swoje zastosowanie. I co ciekawe, w tym momencie jeszcze mamy promocję na ten ciągnik, więc już za trochę ponad trzydzieści tysięcy można wyjechać takim ciągnikiem od naszego dealera marki Agrobard. Promocja trwa do piętnastego lipca.
Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszamy do kontaktu z marką Agrobard w, w Przytyku czy tutaj w Grójcu. Na pewno, na pewno dostaniecie więcej szczegółów, więcej informacji. Chociażby dwudziestoczteromiesięczna gwarancja, tak? Tutaj w Boomerze jest standardowym, standard, standardem i jest to gwarancja fabryczna. Do tej pory mieliśmy ciągniki kabinowe, tak? Takie stanowią osiemdziesiąt pięć procent sprzedaży w Polsce, natomiast te dziesięć do piętnastu procent to są ciągniki bez kabiny, tak zwana wersja ROPS, czyli ciągniki w naszych warunkach najczęściej sprzedawane czy znajdujące swoje zastosowanie gdzieś tam w tunelach, tak, w szklarniach, gospodarstwa produkujące paprykę, czy fasolę, czy jakieś inne takie uprawy specjalistyczne. Tam wtedy te maszyny bez kabiny jak najbardziej mieszczą się, nie ogranicza nas tutaj wysokość ciągnika, więc on wjeżdża sobie spokojnie. Natomiast moc, którą te ciągniki potrafią z siebie wygenerować, sto dziesięć koni, sto piętnaście koni, pozwala na wydajną i efektywną pracę z takimi no, większymi maszynami jak glebogryzarka, czy jakaś brona wirnikowa, dwa i pół metra, czy nawet trzy metry agregat. Spokojnie taki ciągnik poradzi sobie w tym polu i ma to duże znaczenie, jak tutaj rozmawialiśmy z, z takimi gospodarzami, kiedy zmiana, następuje zmiana uprawy, tak, z fasoli na paprykę i w krótkim czasie trzeba prze-, za, zagospodarować ten teren, tak, uprawić go szybko, bo czas goni, wiadomo, więc wtedy liczy się wydajność, liczy się moc i taki ciągnik niepozorny na zewnątrz, natomiast o dużej mocy zarówno silnika, jak i hydrauliki, jak i wałka W O M, to wszystko posiada, więc e, jeżeli macie Państwo pytania, zapraszamy do kontaktu w tym przypadku naszego dealera z, z Grójca, firm marki Agrobard. Mm, i do zobaczenia gdzieś na kolejnych pokazach i spotkaniach.